Tak, ukończyłem fabułę w Psychonauts 2. I powiem tak, gdyby Psychonauts 2 miało tak wybitną grafikę jak w grze Ratchet and Clank Rift Apart, to Microsoft na spokojnie mógłby wycenić Psychonauts 2 na 300 zł. Bo tak, ta gra nie jest grą dobrą czy wybitną, ale na pewno jest warta tych 200 do 250 zł, mimo braku polskiej wersji językowej. Ba, nawet w konkretnych momentach przewyższa Rift Apart. W sumie jak każda inna platformówka, bo każda platformówka ma swoją wyróżnioną cechę, dla których kupuje się wszystkie te gry, a nie tylko jedną. Nieważne, czy to Rayman, Crash, Spyro lub Kao. Każda na swój własny sposób się wyróżnia. A bardziej nie jakiś, tylko na swój sposób się wyróżnia, ale dzisiaj zdecydujemy, która część Psychonauts jest tą najlepszą. Przypatrzymy się aż dwóm częściom. Oczywiście chodzi tu o Psychonauts 1 oraz 2. Miałem na myśli tylko te części, bo tak naprawdę ukazały się tylko te dwie. No, zaczynajmy, bo co innego mielibyśmy robić? Zaraz co? Co wy tam szepczecie? Chodzić do szkoły? Ha, śmieszny żart. Prawie się nabrałem. Prawie. Jeszcze trochę bym się, ale prawie. Najbardziej podstawowa rzecz w platformówce? Oczywiście gameplay. Gameplay w jedynce to po prostu czyste drewno, choć da się przyzwyczaić. W dwójce został on unowocześniony, czyli raz w końcu jest gibkim i zwinnym razem, jakim od zawsze był, a nie jakimś drewnem. Na przykład, kiedy w jedynce wspinaliśmy się po drabinie, wciskając klawisz skoku, raz nie podskakiwał, aby szybciej się wspiąć, tylko zeskakiwał. Raz w dwójce w końcu zamiast zeskoczyć, skacze do góry, aby szybciej wejść. Zostało to po prostu unowocześnione. Jeśli graliście w takiego Raymana 3D, powinniście, a nawet musicie być zadowoleni. Mamy też mnóstwo dostępnych mocy. Pirokineza, lewitacja, niewidzialność, tarcza i wiele innych. Do wyboru, do koloru. Natomiast w dwójce dostajemy dokładnie te same moce, co w jedynce. Jednakże zabrakło dwóch mocy: tarczy oraz niewidzialności. Kiedy tarcza była moim zdaniem zapychaczem, to niewidzialność w nowej części nie raz byłaby przydatna. W drugiej części dostajemy łączenie myśli, skopiowanie samego siebie jako wycinankę, czy stworzenie kuli, która spowolni wroga lub wyznaczony obiekt. Według mnie nowe moce, które znalazły się w dwójce, są świetne. Jedynie brakuje mi tu niewidzialności z jedynki.
W dwójce dostajemy trzy otwarte mapy. Siedzibę Psychonauts, otoczenie wokół siedziby oraz kawał potężnego lasu. Jedynka miała po prostu jedną zbyt potężną mapę, czyli obozowisko. Mapy w obu częściach posiadają mnóstwo rzeczy do zbierania, jak i mnóstwo postaci, z którymi oczywiście można porozmawiać. Mimo tego, że mapy z obu części posiadają te cechy, to jakoś ustawienie konkretnych miejsc, gdzie mają być sekrety, czy samo poruszanie się po placówce, o wiele bardziej spodobało mi się w dwójce. Świetnym porównaniem jest część lasu z jedynki oraz dwójki. W jedynce można się tylko poruszać po ziemi, w dwójce przy szczytach czubków drzew znajdowały się platformy do skakania, jak i same znajdźki. A co z postaciami? Moim zdaniem w obu częściach postacie cechują się tym samym. Po prostu stoją, robią swoje rzeczy i można z nimi zamienić parę zdań. Tyle, że w dwójce czasem dadzą nam jakieś poboczne zadanie. A to już coś. A jak z poziomami? Wyobraźnia osób tworzących Psychonauts 2 nie zawiodła. Każdy świat jest realną jazdą bez trzymanki. Czy to zwiedzamy umysł dentysty, czy wchodzimy do kości do gry, w której znajduje się przepotężne kasyno, czy to planetę całą pokrytą wodą, na której są wyspy, a na wyspach butelki, a w butelkach znajdują się kolejne większe lokacje. A co powiecie o poziomie, gdzie w czasie realnym trzeba gotować? Dosłownie. Mamy wykorzystać publiczność do sporządzenia obiadu dla jury. Nie myślcie sobie, że możecie przyrządzić obiadek wieczność. Nie, nie, nie. Mamy na to wyznaczoną małą ilość czasu, a to wszystko napędza swobodne i platformowe przemieszczanie się między urządzeniami AGD. To naprawdę działa. Poziom z gotowańskiem to jeden z moich ulubionych poziomów, a myślę, że nie jeden poziom pokochacie. Praktycznie fabuła w obu częściach stanowi jedną całość, jednak wybrane elementy mogą zostać zrobione lepiej lub gorzej. W gruncie rzeczy w jedynce i w dwójce wchodzimy do umysłów danych postaci, aby albo się czegoś nauczyć, albo rozwiązać dany problem. Jednak fabuła w dwójce podobała mi się tak samo jak fabuła w jedynce. Zaznaczyłbym tylko, że fabuła w dwójce w pewnym momencie może być bardziej logiczna od jedynki, bo w dwójce próbujemy pomóc bardziej kluczowym postaciom, które są jednymi z najlepszych psychonautów, a w jedynce po prostu pomagamy pewnym osobom, aby przejść dalej z fabułą. Tym bardziej, że te postacie nie mają wielkiego znaczenia w przeciwieństwie do dwójki.
A co z dialogami i humorem? Dostajemy tu naprawdę dobrze napisane dialogi, jak i dużą dawkę czarnego humoru. A przede wszystkim zabawnego, trochę zawstydzonego, ale jednak odważnego Raza Aquato, który gra w Psychonauts główne skrzypce. Bo to on w końcu uratował całą kolonię, a nawet cały świat przed Dr. Loboto. Jak i musiał walczyć z dziwną abominacją, czyli jego ojcem zmieszanym z ojcem jego pierwszego nauczyciela. To dopiero było zakończenie. A zakończenia obu gier są logiczne, ale kiedy w jedynce mamy furtkę do kontynuacji, to w dwójce mamy po prostu zakończenie, które kończy zawartą opowieść. Najprawdopodobniej długo poczekamy na Psychonauts 3, ale nic dziwnego, bo niemało brakowało, a nawet druga część by nie powstała. Jak wcześniej mówiłem, w dwójce są trzy duże mapy do zwiedzenia oraz do znalezienia wszystkich znajdziek. Jedynka ma tylko jedną taką mapę. W jedynce zwiedzamy aż 12 mózgów, a w dwójce aż 13. Obie części można przejść w czasie 15 do 20 godzin. Jednak oba tytuły mają swoje momenty, przy których po prostu chce się rzucić padem w monitor czy telewizor. W jedynce jest to oczywiście końcówka przepełniona skakaniem i fikaniem drewnianym razem, a w dwójce są dwa takie momenty, przynajmniej dla mnie. Pierwszym jest to wspinanie się na tą wieżę. Musimy wejść na samą górę. Podczas tej czynności dosłownie raz spotyka się o wszystkie kolizje. To tak bardzo wkurzało, że musiałem na chwilę odstawić pada. A drugą rzeczą jest piosenka o Grulowi. Naprawdę wolę się wściekać z czegoś innego niż muzyka. Naprawdę muzyka. Radzę wam po prostu wyciszyć słuchawki w tamtej lokacji. Czyli w lokacji, która przypomina takie muzeum, że wsiadacie do pewnego wagoniku, raz jest tam prowadzony, jakaś ścieżka i nagle rozpoczyna się muzyka, od razu wyciszacie, nawet się nie zastanawiacie. Podsumowując, obie gry są tak samo dobre, no dobra, jedynka jest trochę drewniana i mniej sensowna w paru momentach, ale to nadal dobra przygodówka z elementami platformowymi, którą trzeba ograć. A jeśli ktoś posiada Xboxa lub PC, a chce zagrać, to nie ma wymówki. Obie gry są dostępne w Game Passie, a jedynka jest dostępna na Steam ze śmieszną ceną. A co dalej? Czy dostaniemy na przykład za kolejne 5 lat Psychonauts 3, a może remake jedynki? Myślę, że obie propozycje są bardzo prawdopodobne, jednak teraz marka Psychonauts zostanie na chwilę odstawiona przez Double Fine i to nic dziwnego. Mało by brakowało, a dwójki nigdy by nie wydano, więc Double Fine chce pewnie sobie odpocząć, aby w przyszłości nabrać sił na kolejny świetny sequel Psychonauts. A co z wami? Czy polubiliście przez ten film Psychonauts? Piszcie w komentarzach.